Ja to, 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 to jest dobry dzień, aby nie być martwy.
Pał! Jesteś martwy!
Jestem martwy.
<laughs> O cholera!
O, gruby jest martwy. Tak, jestem martwy, martwy. Czemu gruby jest martwy?
Nie wiem.
Myślę, że to przez... Sz, jesteś martwy.
Jesteś martwy.
Okej.
<laughs> Co tam, palanty? Jesteście gotowi na... O, co tu do cholery się wydarzyło?
Gruby jest martwy.
Gruby jest martwy! Gruby jest martwy?
Popławnie. Więc czy widzieliście mordercę?
Nie, sorry kolego.
Znajdę go, schwycę go i nigdy, nigdy już nie umrze.
Brawo! Ach, świetnie! Jestem bardzo dumny!
U...
Uwaga! Gruby jest martwy!
Wiemy.
Kto go zabił?
Nie wiemy.
Znajdę poszlaki! Co to? Broń? To jest powód, dlaczego Gruby jest martwy!
Gruby jest martwy.
Gruby jest martwy? Tak, on umarł!
Nadchodzę! Raus, raus! Ruszajcie się już! O, heavy! O. Moim medycznym zdaniem gruby nie żyje.
Doktorze, co się stało?
Moim profesjonalnym zdaniem gruby nie żyje. To chyba, to chyba raczej nie jest coś, o czym powinniśmy się martwić.
O mój Boże, o mój Boże!
Cóż, co teraz?
BUM! O, serio?
O, to szpieg. O, serio?
Patrzcie! Cholerny gruby nie żyje! <laughs> Co ty myślicie?
Okej, okej, scout.
Ta?
Idź do domu.
Ach, Boże, pff. Nie do uwierzenia! Wy wszyscy siecie! A!
Okej, pójdźmy do rzeczy. Myślę, że gruby nie żyje. Gruby nie żyje?
Gruby nie żyje?
Łeczecze. O, serio? Kto zabił mnie? To byłem ja. Tak. Zrobiłem to tak. Upsi tu.
A!
To był żart. To był żart, chłopaki.
To byłeś... On!
Skąd to wiedziałeś?
Nie wiedziałem. To też był żart. Och, nie żyję.
Ha. <laughs> To prawda, to byłem ja.
Ty potworze! Ale czemu?
Bo jesteś gruby, chłopie, a po drugie jesteś brzydki.
Inżynier, przestań! Inżynier, jesteś bardzo niemiły. Zacznij.
Ach, do cholery! Gruby, odpierdol się!
Nie, bo ty, Paweł, haha. Nie żyjesz. Nie dziwię się. Cóż, to było idiotyczne. Idę się powiesić. Patrz i ucz się. Wciąż żyję. Fajnie. Tak, to było głupie.